Zakończył się jubileuszowy pięćdziesiąty Rajd Dolnośląski, w którym sześćdziesiąt trzy załogi potwierdziły swój udział. Rajd Dolnośląski był piątą przedostatnią rundą rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich telewidzów, wszystkich kibiców rajdów w całej Polsce. Bardzo mi miło powitać po zakończonym rajdzie dolnośląskim, który w tym roku miał charakterystyczny przebieg, ponieważ był to jubileuszowy pięćdziesiąty rajd dolnośląski, który odwiedziło rzesza kibiców. W całym rajdzie wystartowało pięćdziesiąt siedem załóg w rajdowych samochodów Mistrzostwach Polski i w historyku wystartowało trzynaście, trzynaście aut. Jest to coś nowego na naszych polskich drogach rajdowych. Jest to powrót do aut, które kiedyś startowały w Mistrzostwach Świata, w Mistrzostwach Europy, w Mistrzostwach Polski. Jest to ciekawe dla kibica, ponieważ jeżdżą auta, które tworzyły kiedyś historię sportu samochodowego na całym świecie.
Koncentracja przed startem jest najważniejsza, atmosfera w samochodzie również, spokój. Ja, praktycznie jest to klucz do tego, żeby dobrze pojechać dany O S.
Rajd wymagający, bardzo techniczny, trudny. Naprawdę bardzo ładna impreza.
W tym roku start i meta rajdu dolnośląskiego jubileuszowego miała miejsce w Dusznikach na rynku. Baza całego rajdu, park serwisowy, hotel Zieleniec i park serwisowy był na parkingu usytuowanym w Zieleńcu. Pogoda w miarę dopisała, ponieważ w pierwszy dzień w czasie startu była bezdeszczowa. Cały pierwszy dzień rywalizacji też odbywał się bez deszczu. Sobota była trochę, trochę gorszym dniem, ponieważ na drugiej pętli zaczął padać deszcz.
Przed nami Power Stage, no fantastyczna sytuacja dla nas jako mieszkańców Kłodzka. No, przejechać się w swoim mieście po tak świetnym odcinku, jakim jest tutaj e, odcinek Power Stage.
Power Stage był to ostatni odcinek przed metą, który, na którym rywalizacja przebiegała tradycyjnie po, po, po terenach miasta Kłodzko. Był to dosyć widowiskowy fragment przejazdu, na który przyjechało bardzo dużo kibiców. Z tego, co nam policja podaje, było to około siedmiu do ośmiu tysięcy kibiców. W etapie kłodzkim był to ostatni etap, który jest nazywany Power Stage. Hołowczyc brał udział jako, jako, że tak powiem, gość zaproszony, czyli nie liczył się w kwalifikacji.
To ogromna przyjemność być z powrotem w takiej atmosferze, w której pamiętam i wygrywaliśmy te rajdy.
E, słynny odcinek, który my też jechaliśmy z Maćkiem parę razy i myślę, że wszyscy, którzy pamiętają te przeżycia i, i te momenty, kiedy rzeczywiście tysiące ludzi tutaj obserwowało e, wyczyny, no to zawsze jakoś szczypie za serce i zawsze jest taki moment przyjemny powrotu, tym bardziej, że, że będziemy razem z Maćkiem Wisławskim i, i, i dla mnie to jest taka trochę sentymentalna podróż.
Nie no, z Krzyśkiem to ja w ogóle jeździłem dziewięć lat, potem mieliśmy co jakiś czas jakiś taki wspólny start, a to w rundzie rajdowych Mistrzostw Ameryki, a to w rajdzie Polski w tym roku, który był rundą rajdowych Mistrzostw Świata jako auto funkcyjne zerówką. Także my z Krzyśkiem mamy stały kontakt, mimo że nie jeździmy jak gdyby w jednej, w jednej załodze. A tutaj w Kłodzku jedziemy właściwie no, ten super, ten, ten power stage miejski jako, jako po raz pierwszy.
W tym jubileuszowym rajdzie pięćdziesiątym wpadliśmy na pomysł, żeby pomóc Szymkowi z Polanicy, który czeka na ciężką operację i postanowiliśmy pomóc w zbiórce funduszy na przebieg tej operacji. Zorganizowaliśmy parę atrakcji, zaprosiliśmy Krzysztofa, między innymi Krzysztofa Hołoszczyca, który miał przejazd na odcinku specjalnym Kłodzko Power Stage, gdzie można było wylicytować przejażdżkę z Krzysztofem. Fajnie się to udało, bo osoba, która wylicytowała, wpłaciła, zasiliła poczet operacji w kwocie dwa tysiące sto złotych. Również były przejazdy Krysiaka na odcinku testowym, jak i również Chmielowskiego, które też dołączyły do, zasiliły konto operacji.
W kłodzkim kryterium ulicznym Power Stage'u wystartowało czterdzieści siedem załóg, które miały do pokonania dystans trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt metrów. Załogi musiały go pokonać dwukrotnie i liczył się najlepszy czas przejazdu. W tym kryterium najlepszą załogą sklasyfikowaną na pierwszym miejscu okazała się jadąca samochodem marki Ford Fiesta R pięć załoga Brzeziński-Gerber. Na drugim miejscu plasowała się załoga Niwet Heller, a na trzecim Grzyb Hundla.
Ogólnie zawody pojechały bezpiecznie, z małymi przygodami, które miała załoga, która wygrała rajd dolnośląski. Była to załoga Niwet, która uderzyła na Jaszkowej w bale słomy, ale szczęśliwie dojechali do mety i wygrali pięćdziesiąty rajd, jubileuszowy pięćdziesiąty rajd dolnośląski. Niestety załoga Grzegorz Grzyb, która na tą chwilę, dzisiaj jest środa, wyniki zostały zawieszone, nie została mistrzem Polski. Załoga, która jeżeli by dojechała do mety jako druga, uzyskałaby tytuł mistrza Polski. Także rywalizacja rozegra się jeszcze w rajdzie Arłomowie, który będzie trzeciego czwartego listopada.
Relacja z tego wydarzenia również w tygodniku Euroregio Glacensis.